Odpowiedni newsletter odpowiada często za 10 do 40% całej sprzedaży w sklepie internetowym. Co więcej, można w nim wszystko ustawić tak, aby działało się w pełni automatycznie. Pozwala to na ogromne zwiększenie całkowitej wartości klienta i za darmo docierać do niego z kolejnymi ofertami, nawet przez wiele lat. Jak to zrobić? Tego dowiesz się w tym filmie. Nazywam się Jakub Sendal i pomogę Ci zwiększyć sprzedaż w Twoim sklepie internetowym. Na samym początku należy wiedzieć, czym dokładnie jest newsletter. Newsletter, tłumacząc w sposób dosłowny z angielskiego, to list z wiadomościami. Dzisiaj newsletter rozumie się jako regularnie wysyłane wiadomości do grupy osób, które dobrowolnie zapisały się na Twoją listę mailingową. W tych regularnych mailach może być właściwie wszystko, jednak w tym filmie skupimy się na newsletterze w sklepie internetowym. Do czego służy newsletter? Za jego pomocą można osiągać różne cele biznesowe. W przypadku e-commerce najpopularniejszym jest oczywiście sprzedaż. Jeśli wiesz już coś o marketingu, to rozumiesz, że marketing to nie jest wyłącznie sprzedaż. Marketing to również wszystkie działania, które do tej sprzedaży prowadzą. Dlatego też warto wiedzieć, że newsletter służy do marketingu, a nie jedynie do sprzedaży. Głównymi celami newslettera jest trzymanie kontaktu z klientem, przypominanie o sobie klientowi, edukacja klienta, wzbudzanie zaufania, wzbudzanie w kliencie pragnienia posiadania produktu i na samym końcu sprzedaż. Jak osiągnąć każdy z tych celów? Już mówię. 1. Trzymanie kontaktu z klientem. Jest to najważniejsza rzecz, którą otrzymujemy dzięki newsletterowi. Dzięki niemu, aby ponownie dotrzeć do naszego potencjalnego klienta, nie musimy już wydawać pieniędzy na płatną reklamę, a możemy po prostu wysłać do danej osoby maila. Dzięki temu nasze zyski po prostu się zwiększą, ponieważ aby ponownie sprzedać komuś produkt z naszego sklepu, nie będziemy musieli znów ponosić kosztów dotarcia do klienta. Co więcej, jeśli coś się stanie, na przykład dostaniemy niesprawiedliwego bana na Facebook Ads, a niestety takie sytuacje się zdarzają, to nadal możemy sprzedawać za pomocą newslettera i utrzymać się do czasu odbanowania konta, co może trwać nawet miesiąc. Dlatego też newsletter to rzecz kluczowa. 2. Przypominanie o sobie klientowi. Jest to rzecz oczywista i dzieje się sama, gdy wysyłamy maile. Należy tutaj jednak pamiętać o tym, że nie można ani przesadzać, ani wysyłać maili zbyt rzadko. Osobiście rekomenduję, aby wysyłać maksymalnie 1-2 maile w tygodniu, ale nie mniej niż 2 na miesiąc. Optymalną ilością maili jest 1 na tydzień, dzięki temu klient nie będzie bombardowany i nie wywołamy negatywnych emocji, a przy tym osiągniemy nasze cele biznesowe. Wyjątkiem w tym przypadku są ultraskuteczne czterodniowe kampanie marketingowe, w których maile są wysyłane przez 4 dni z rzędu, ale o tym w innym filmie. Dlatego zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, aby go nie przegapić. 3. Edukacja klienta. Czym właściwie jest edukacja klienta? Jest to po prostu uczenie potencjalnego klienta o tym, jak nasz produkt rozwiąże jego problemy. Jeśli ktoś nie wie, że można wbijać gwoździe za pomocą młotka, to nadal będzie używał kamieni, a na pewno nie pomyśli o zakupie tego młota, który można dostać w naszym sklepie. Dlatego też, jeśli klient nie wie, jak nasz produkt rozwiąże jego problem lub dostarczy mu dużą wartość poprawiającą życie, to po prostu nie będzie zainteresowany zakupem danego produktu.
Newsletter jest świetny do edukacji naszego klienta. Możemy za jego pomocą opisywać produkt i pokazać, w jaki sposób rozwiązują problemy naszych klientów. Dzięki temu wzbudzimy chęć posiadania tego produktu, a co za tym idzie, zachęcimy klienta do zakupu. 4. Wzbudzenie zaufania. Zaufanie to waluta przyszłości. Dlatego też należy skupić się na tym, aby wzbudzać do naszego sklepu zaufanie klientów na liście mailingowej. Dzięki temu o wiele chętniej kupią nasze produkty, ponieważ gdy powiemy im, że dany produkt rozwiąże ich problem lub spełni jakieś pragnienie, to od razu go kupią, ponieważ będą nam ufać. Gdy przyjaciel poleci nam jakąś firmę, to o wiele chętniej z niej skorzystamy. Chodzi tu po prostu o zaufanie. Mniej więcej taką relację należy zbudować z naszym klientem. Po prostu sprawić, aby nam zaufał. Jak to zrobić? Należy robić wszystko, aby dać znać klientowi o tym, że nam na nim zależy. Dawać dodatkową wartość klientowi, np. dodatkową darmową wiedzę w mailach, czy też inne rzeczy, które interesują naszą grupę docelową. Musisz zadać sobie pytanie, jak mogę pomóc mojemu klientowi, a następnie zrealizować pomysły, które przyjdą Ci do głowy. Nie chodzi tutaj o sprzedaż. O tym należy myśleć na samym końcu. Nie można też oczywiście przesadzać, w końcu jesteśmy firmą, która ma zarabiać pieniądze. 5. Wzbudzenie w kliencie pragnienia posiadania produktu. Tę część robimy już podczas edukacji, jednak warto ją podbić. Możemy na przykład wysyłać klientowi zdjęcia lub filmiki osób, które zakupiły produkt i są z niego zadowolone. Można również pokazywać ludzi, którzy używają danego produktu, można pokazywać efekty i historie naszych klientów, którzy rozwiązali swój problem. Możliwości jest bardzo dużo. Gdy odpowiednio wzbudzimy pragnienie posiadania produktu w kliencie, to o wiele chętniej go zakupi. 6. Sprzedaż. Nie przez przypadek dałem ten punkt na samym końcu, bo właśnie na samym końcu powinna nas sprzedaż interesować. Aby w odpowiedni sposób sprzedawać na newsletterze, warto jest dawać specjalne promocje, które są ograniczone czasowo. Czyli gdy klient jest już wyedukowany, ufa nam i pragnie naszego produktu, należy po prostu dokręcić śrubę i dać mu specjalną promocję na dany produkt, który chce zakupić. Haczyk jest w tym, że promocja jest ograniczona czasowo, na przykład 24 godziny i trzeba z niej korzystać już teraz, w tym momencie, albo przepadnie. Jeśli w odpowiedni sposób zaliczymy poprzednie punkty, to klient nie zastanawiając się zakupi produkt, a przy okazji możemy mu coś jeszcze dosprzedać. Jednak aby wysyłać do kogoś maile, na samym początku należy pozyskać do tej osoby adres mailowy. Jak można to skutecznie osiągnąć w sklepie internetowym? Już mówię. Można to zrobić na kilka sposobów i są to: zapis na newsletter przy zakupie produktu, zapis na newsletter na stronie głównej, zapis na newsletter w stopce, zapis na newsletter przy artykułach, zapis na newsletter za pomocą pop-upu, specjalne akcje promocyjne. 1. Zapis na newsletter przy zakupie produktu. Jest to rzecz oczywista. Warto jest dodać możliwość zapisu na newsletter przy zakupie produktu w okienkach do zaznaczenia pod zamówieniem. 2. Zapis na newsletter na stronie głównej. Zapis na newsletter powinien również być na stronie głównej sklepu, najlepiej w miarę widocznym miejscu w górnej części strony. 3. Zapis na newsletter w stopce. Kolejnym miejscem, w którym warto jest umieścić zapis na newsletter, to stopka na stronie. Nie powinien on być zbyt duży, ale warto, aby się w niej znalazł.
4. Zapis na newsletter przy artykułach. Jeśli w inteligentny sposób prowadzisz bloga w swoim sklepie internetowym, do czego bardzo zachęcam, to warto również dodać zapis na newsletter w każdym artykule. Najlepiej w mniejszej kolumnie po prawej stronie artykułu i jeszcze lepiej, gdy jest on przyczepiony, tak aby przesuwał się, gdy użytkownik zjeżdża w dół strony. 5. Zapis na newsletter za pomocą pop-upu. Niektórzy mogą powiedzieć, ja w takie rzeczy nie klikam, od razu zamykam, więc to nie zadziała. Statystyki mówią inaczej i dużo osób zapisuje się na newsletter z pop-upów. Inaczej po prostu nie byłyby one używane. Dlatego też również warto dodać odpowiedni pop-up na stronie zachęcający do zapisu na newsletter. 6. Specjalne akcje promocyjne. Tutaj wkraczamy na jeszcze ciekawsze rejony. Jeśli posiadasz dużą bazę klientów na social mediach swojego sklepu, możesz uskutecznić specjalne akcje promocyjne, w których pozyskasz do nich maile. Jak to zrobić? Możesz na przykład wybrać 10 produktów w swoim sklepie i stworzyć specjalnego landing page'a, na który będziesz kierować ruch i zaoferować klientom na Twoich social mediach specjalną promocję. Coś w stylu: zabawa, dostań nasz produkt za darmo, wystarczy, że wejdziesz tutaj i podasz swojego maila, a wybierzemy 10 osób, które go dostaną. W ten sposób często tanim kosztem można pozyskać setki, a nawet tysiące maili i w łatwy sposób zdobyć bezpośredni kontakt do osób, które obserwują Twój sklep w mediach społecznościowych. Następnie za pomocą automatycznej kolejki maili ogrzewać te osoby, czyli edukować oraz sprzedawać produkty w swoim sklepie. Jest to jeden z najlepszych sposobów pozyskiwania maili, jednak konieczna jest zbudowana do tego baza osób, które obserwują Twoje profile na social mediach. Można tutaj również wspomóc się reklamą płatną. Warto również wiedzieć, że każdy z tych sposobów sprawi, że ludzie sami będą zapisywać się na Twój newsletter. Warto jest wprowadzić każdy z nich, a do części ruchu, który kierujesz na swoją stronę, pozyskasz wartościowy kontakt mailowy. Niestety dużo właścicieli sklepów internetowych lub też osób, które zarządzają marketingiem w tychże sklepach, popełnia jeden duży błąd, a mianowicie nie dają oni dodatkowej wartości klientowi w zamian za zapis. Tą dodatkową wartością może być wszystko, jednak najpopularniejszymi sposobami są kody rabatowe, darmowa wysyłka, coś specjalnego, sekretnego, szybszego, darmowy e-book lub coś przydatnego dla Twojej grupy docelowej. Jak je w odpowiedni sposób zastosować? 1. Kod rabatowy. Nie musi być ogromny, w zupełności wystarczy 5% w zamian za zapis. Ważne jest również to, aby kod rabatowy przychodził bezpośrednio na maila zaraz po zapisie oraz był ograniczony czasowo. W ten sposób jeszcze bardziej podbijemy konwersję, ponieważ ludzie nie będą chcieli stracić możliwości skorzystania z promocji i chętniej zakupią produkt. 2. Darmowa wysyłka. Zasada jest taka sama jak powyżej, można jej użyć zamiast kodu rabatowego. 3. Coś specjalnego, sekretnego, szybszego. Ten sposób działa dobrze tylko w niektórych branżach. Na przykład jeśli masz sklep z ubraniami, możesz informować swoje klientki o nowych kolekcjach 2 tygodnie wcześniej niż innych, lub też dawać sekretne okazje, których nie będzie można dostać nigdzie indziej. Jeśli masz taką możliwość, możesz również oferować szybszą wysyłkę, jeśli w Twojej branży wysyłka trwa więcej niż parę dni. Plusem tego sposobu jest to, że nic dodatkowo nie kosztuje, ale może okazać się mniej skuteczny od np. kodu promocyjnego. 4. Darmowy e-book lub coś przydatnego dla Twojej grupy docelowej. Jeśli w Twojej branży potrzebna jest specjalistyczna wiedza lub też wiesz, co interesuje Twoją grupę docelową, to możesz zaoferować specjalne poradniki, kursy czy też inne większe rzeczy, które będą bardzo wartościowe dla Twojej grupy docelowej. Plusem tego działania jest to, że wystarczy taki kurs czy e-booka napisać raz i będzie można go używać przez wiele lat, jeśli wiedza w nim się nie zestarzeje. Dlatego też warto wybrać coś, co jest evergreen, czyli coś, co będzie cały czas aktualne. Wiesz już, w jaki sposób pozyskać adresy na Twoją listę mailingową oraz jak wysyłać maile. Teraz dowiesz się, co zrobić, aby działo się to w 100% automatycznie. Taką automatyzację umożliwia Autoresponder, czyli program, który za Ciebie będzie sam wysyłał maile zaraz po zapisie klienta. Działa to w ten sposób, że gdy klient zapisze się na newsletter, to jest mu przypisany dzień 0. W tym momencie można ustawić autoresponder, aby wysłał mu wiadomość powitalną, np. z kodem rabatowym lub też e-bookiem. Następnie, gdy klient będzie na Twojej liście mailingowej, będą mu naliczane kolejne dni. Więc możesz ustawić, że na przykład w siódmym dniu danego klienta na liście mailingowej zostanie mu wysłany kolejny mail, potem w dniu 14, w dniu 21 i tak dalej. W ten sposób możesz stworzyć taką samą ścieżkę klienta dla każdej osoby, która zapisze się na Twój newsletter. Dzięki temu w sposób automatyczny po miesiącu sprawi, że klient zakupi u Ciebie kolejne produkty, a potem po 3 miesiącach kolejne i tak w nieskończoność. Dzięki autoresponderowi możesz w łatwy sposób zwiększyć sprzedaż w swoim sklepie nawet o 40%. Co więcej, możesz również powiązać maile klientów ze swoim sklepem i wiedzieć, jaki klient zakupił jaki produkt i to wszystko w odpowiedni sposób zautomatyzować oraz polecać na przykład produkty komplementarne, czyli uzupełniające posiadany już przez klienta produkt. Jeśli chodzi o autorespondery, to ja osobiście polecam GetResponse, ponieważ jest łatwy w obsłudze i bardzo dobrze działa. Link do GetResponse znajdziesz w opisie. Gratulacje! Udało Ci się ukończyć cały film. Dobra robota! Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o marketingu w e-commerce, to wejdź w pierwszy link w opisie. Znajdziesz tam darmowego e-booka. Pozdrawiam i życzę sukcesów. Jakub Sendal.